Lecą, lecą jakieś bałwany.
Mają dobry?
No, jeden ma na pewno lepszy od nas. Biją się, oni się tam biją.
O Jezu, na stację chyba mi leci, ale dobra, ja lecę, ja konuję, konuję stację full.
Jest?
Nie żyję. Dwóch na stacji było, dobra, to jest hit, stary.
Dobra, oni mają po jeden, dwa kile.
Nie, no stary, rozwalasz tych...
A nie na tym mam pistola.
Nice, Kuba. I syfonik, i stary wleciało H P, wszystko wleciało.
No i te lecieć, tych jeszcze na stacji mam porobić?
Ci na stację to raczej uciekli w tył, ale to są dwa białe skiny, jak chcesz.
No stary, ja ich porobię, jestem mistrzem.
Nie musisz w niego strzelać, jak nie podbiegnie.
No jak oni to zniszczą bez kula.
Ma heavy, ma heavy, więc masz przewagę.
Nie.
Jezus, Kuba! Kuba! Widzisz jak bez muzyki?
Jak to...
Jak bez muzyki lecisz?
Ale ja stary, leci mi, leci mi lekko.
Oszukałeś mnie?
No ale leciutko, ja nie dam rady bez muzyki, stary.
Nie ma drugiego slurpa, kurde. Dobra, ja polecę w tył na tankowiec. Możesz mi tam kewy zarzucić? Rzucaj tu kewy. I zluty budynek.
Le ja lecę od prawej może, co?
Ale te, no, zaraz ich zerujemy, można plecy mu jebnąć.
Ja nie mam jak, ja mam S M G.
To ja walę. Krak zero, zero, czterdzieści white, czterdzieści white.
pięćdziesiąt dziewięć white, dead, dead, dead.
Nice. Ten ucieka.
On ucieka, no.
trzydzieści? Jest tu?
On, to, to, to gówno, to gówno już, yy, niewidka.
To widzisz, przecież przede mną jest. Ślepy jestem. Walić go, dawaj na jaja.
Tu jest, tu jest, tu jest, pa, ta, pa, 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 pa.
No, dawaj go. trzy, dwa, jeden, go. Krak, dwadzieścia white.
I na mnie jest, idealnie? Nie.
Chodź stąd, chodź stąd, please, no. Chodź.
Dobra, idę, tylko ja, ja, ja byłem w twoją stronę, myślałem, że jest na mnie.
Przy mnie koleś, metal, metal kopią, metal kopią, dosłownie. Walę mu laser.
No dawaj. Tak. White.
Tego drugiego walmy.
A ja idę high.
Wal go z heavy.
A nic nie, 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 nie dostał nic.
pięćdziesiąt?
Co?
trzydzieści white?
Ja mam w boksie, zabiję jednego, jeden, jeden jest na mnie. Ostatni, nice.
Dead. Luz jaja cały czas nie bierzemy. A zaraz res wyspy, stary, pośpieszmy się. To serio, to nie są przelewki, piętnaście punktów, a jak tam...
Ale ty, ty, ty chciałeś z nimi się bić.
No dobra, dobra, ale no, bo to przez tego poprzedniego. I są na reboocie, rebootuję, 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 rebootuję.
A skąd wiesz?
To on jest za rebootem. Ja bym go spuszował.
A ja jeszcze, dobra, idę. Na mnie jest ten chłop.
Dead. I go na wyspę, go na wyspę, Insta.
A, dobij go.
On jest solo.
Nie trafił mi, nie trafił.
Może tak zadajesz. Drugi trollką bierze. Dawaj tak, dawaj tak. Dawaj w niego.
A ja mam, mam haja, no. Mi pisak się robił.
Drugi na tobie.
Jak on mi dał?
Co, co mniej?
O, oni są nieźli. A w boksie mam sto.
Goni mnie. sto? jeden H P? jeden H P, jeden H P boksie.
jeden H P też. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć H P dostał.
Dwa soczki mieli, dwa soczki, kurwa no. Ja no, M K jest tragiczna, Flapjack, bym, z Flapjacka bym go zabił. Chcę?
Dawaj, mini masz.
Jedzie.
Lecią, lecą.
Ja mam zero. Plecy, plecy.
Pa, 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 plecy, no.
dwadzieścia cztery white, weźmie go.
Dead.
Nice. Jakie noby to były? Czemu on trolką wjeżdża solo?
Mini. Ready?
Dawaj, ready?
trzy, cztery, go.
trzy, dwa, jeden. pięćdziesiąt white.
Ja dałem mu ze sto.
Kumpel jest nobem, cracked. Dojeżdża go. trzydzieści. Ja go spamuję ci. Cracked, white.
Dead.
Nice. Ten u góry jeszcze. On będzie uciekał. Lecę na trolkę. Ta w wodzie prawo.
A widzę, no.
pięćdziesiąt white.
trzydzieści white, trzydzieści white na hita, dead.
Nice. Dlatego zacząłem strzelać.
Fajna gierka po trzydzieści bomb, nie wiem. Może plecy gdzieś, plecy gdzieś.
zero, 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 trzydzieści white. Obok mnie jest typ. Tam jest dosłownie. Uciekam.
To jest kolejny team, kolejny team chyba, wiesz?
A, ten we mnie wchodzi.
A jak będzie wbijał, to jestem po ciebie.
Full box, full box. Help.
To? Dead.
Healuję się.
Jest soczek, on wyrzucił soczki. Nie daj mu soczków wziąć.
Crack. Reload, reload, full reload, full, full, full.
A mam go box!
Ta.
Dead.
Nice.
Czują.
Masz heavy, bo tu jest free, free ten.
A, no mam. A predycję?
Czekaj, pra, nie, prawa, prawa ściana, dawaj. Dawaj, holduję. Mam, mam, mam.
A, dobra. Dead, dead, dead.
sto trzydzieści. Nice.
A jest! Dostałem one shota, one shota dostałem.
Cofnij się.
On jest botem totalnym, jak co. Jest zaraz, no. Daj soczek od razu. Ja czekam na ciebie full.
Idzie za mną? Dawaj za mną, dawaj, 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 dawaj.
Daj, da.
Na, dawaj na mnie.
Moja ściana pa. sto czterdzieści dwa dead.
czterdzieści white. Plus. Weź ściankę, weź ścianę wszystkie. Ich wall, ich wall, ich wall, ich wall, ich wall.
Wziąłem, wziąłem, dół nie nasz.
Chodź do mnie.
Adi biorę. Leczę się.
Możemy H G, ja mam kabasu, weźmy po prostu H G. Nie mogę budować, nie mogę budować w ogóle.
Oni nas, na H G dostają spraya.
Ja mam H G.
Weźmy.
pięćdziesiąt? Rampuję, rampuję. Mam.
Podmienię mu ściankę.
Kolapsujemy.
sto dwadzieścia.
Teraz z drugiej strony mnie kolapsuje. Full, full z drugiej strony mnie walą, Kuba. Musimy iść do przodu, krak, dałem kraka, idę do przodu, po prostu ahead go. czterdzieści white? Ja H P? Ja H P w boksie. Ja idę ahead, ja idę ahead, ja idę ahead.
A ja mam haja. Nie, nie, oni siedzą w boksie.
Dead, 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 dead. Ten tu. Zszedł niżej.
Dobiłem go, dobiłem go, dobiłem go.
Ja idę do przodu. Mam czterysta drewna tylko.
Ja mam jeszcze czterysta twardych.
Każdego teraz tej heavy. Pa wychodzi tu.
Krak, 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 krak.
Nie dajmy się nikomu zesnikować, stary. Ja do góry. Plecy? Plecy, plecy, plecy. Tu.
Robiłem chłopa dead. Robiłem chłopa dead.
Dead, dead. Próbujmy fragować teraz, okej? Wejdź mu na... Nie. Tu, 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 tu. Zabiję go.
Tak.
trzydzieści white.
Bye, dead, dead, dead ode mnie.
Podane się biją. Krak na mnie, Kuba.
Tak. O.
Dead, dead, dead. Idę po to.
Ale o grandzie są, my musimy trochę niżej, niżej, niżej trzeba zejść.
sto trzydzieści, sto trzydzieści. Ja zero buildów, zero buildów, jeden build. A tu lewo, tu lewo, tu lewo i zabuduj.
Ja schodzę, chodź, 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 chodź.
O.
Dobra, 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 dobra. Chodź, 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 chodź niżej.
Masz build jeszcze? Plecy mamy chyba. Ta plecy od ona. Wydaje mi się.
Tak.
Nie, czy nie plecy od ona.
White. Nie, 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 nie.
Nie, nieważne.
Ho, ho, ho.
trzynaście.
Oni mieli kraka i to jest zło, musimy się w nich bić.
Ta na mnie. trzydzieści white dead. I duo zostało.
Krak, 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 dead.
Nice.
I.
Git, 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 git. Not bad.
O, do topki się trafiliśmy, no.
Uuu la la.
Walimy ich, ja bym go zra zrampuszał, dawaj.
Ta.
Mamy, na, na sto procent mamy lepsze shieldy.
dwadzieścia trzy w kawa. Tak, walę, walę soki, walę soki, walę soki. Są w budynku. Rozwalaj tak po prostu. Ja mam tylko R-ki.
Ma pompę jak co.
dwadzieścia trzy. zero zero sześć white. Dead team.
Na mnie są, dead jeden.
Nice. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Nice. Dobra, to jednak serio ziutki latają.
No to no, mówię ci, tu jakieś głąby latają. Ty, zgadza się. Na mnie.
A widzę, zmieniałem się z nim.
Zmienię życie.
Krak, sto dwa, sto dwa, sto dwa, Gultuperka.
Muszę uciekać, okej? Nie zabiję go.
Ja go presuję. Od lewej idzie chłop, totalnie chłop nam jest.
Masz kawę? Masz kawę? Masz kawę?
Ta, mama, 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 mama.
Daj.
Plecy jeszcze, plecy zostajemy dwie strony, musimy się zboksować. Dostać tutaj.
Tak. Mam jeden H P. Mam zero buildów, zero buildów.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie za kamperka, z czterech stron. Teaming. No to jest ten debil, co za nami przyszedł, no. Ja mogłem tam siedzieć na tej shopie i tyle. I tam on puszuje nas.
O, ja się Tak, znowu.
Masz ammo? Masz ammo?
Yy, dwadzieścia pięć. Musimy szybko wejść, ja nie wiem, czy te chłopy nie chcą od tej strony iść.
Jezus, jaka katastrofa jest! Czemu tu jest tyle osób?
Nie, te chłopy nie wiem co odpalają na takim stacked lobby. F N C S i takie coś odwalają.
Dobra, jest najgorzej. O.
Plecy, plecy, plecy.
To to jest ten sam, musimy mu wywalić.
Są te same, no. Znowu czterdzieści dostał. Co oni odpierają?
Bijemy go. Drugi idzie. Dead, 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 dead.
Ja nie wiem, co robią. Nice. Gdzieś jest na dole.
Dobiłem. Ja dole.
Tutaj, tutaj gdzieś. Tu, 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 tu. Idzie do góry chyba.
Wywalił się. A, czekaj, a, dobra, dobra, śmieciu z Polski.
A, co za... za. A, to są znowu śmiecie z Polski.
No, ale to, ale to jeszcze, to nie jest jakiś, to nie jest jakiś twój widz, ten i tak dalej, co nie? To jest chłop, który się starał o bycie pro. Ty śmieciu, co ty masz k***a w bani?
Daję bombę.
A?
Nie. Co? Chodź za mną, chodź za mną, nie, nie bij go.
A ja mu się wbiłem. Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Przeżyjesz? A przeżyjesz, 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 idę, idę, idę.
Ja go dobiłem.
O. Rampuję hagę po prostu.
Jakie tu są?
Mam hagę. O.
A ja cię połączyłem.
I plecy możemy walić. Pa. Wal full te plecy.
Lewery. pięćset ammo M K mam, chcesz?
Full, full te plecy wal, full te plecy wal, pa, biegnę tam. pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt sobie ten ostatni. Od zona idzie.
D, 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 podam mi D, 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 tu.
Crack.
He?
White. Jeden dead, jeden dead.
Zabiłeś? Tak, okej.
Masz, buduję, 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 buduję.
dwadzieścia trzy white, dwadzieścia trzy white. Zero ammo, zero ammo.
Osy wale.
Ha. trzydzieści white.
Dobra, trochę. Mam gazik jak co, nie? W razie czego.
Dodaję ci full kill, może.
Nie, ale nie, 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 mam Storm Thickness.
Okej, dodaj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
osiemnaście.
Daj mi gazik, daj mi gazik.
Masz, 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 masz. Też killa.
Masz jeszcze buildy?
Dużo solo, pajle solo, ostatni build.
Masz, masz jeszcze buildy?
Nie, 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 ale... Ta, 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 dawaj, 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 dawaj.
Zeskoczmy tu, zeskoczmy tu, zeskoczmy tu. I daj builda tu, daj, daj, daj drewnianą tą. No git.
Dawaj na to, no. Ja, ja, ja zeskakuję.
Zeskoczmy tu. Yy, wszyscy solo, wszyscy solo. O, yy, ktoś, ktoś ma tego.
Jeden H P ma na mnie Travis. Ja padłem, ja padłem.
Na górze u mnie.
Jeden H P obiłem Travisa, dobija mnie. On nie wygra z na zona nawet. Top trzy, same solo.
Ja mam storma, ja mam storma, ja mam storma, ja mam storma.
O kurna. A ty masz mniej pewnie. Ja pitole, że w dwójkę mieliśmy Storma.
Hmm.
Ma.
No szkoda, że dostajemy grifa od jakiegoś śmiecia z Polski.
Szkoda, że Travisa nie zabiłem, zaraz zostałem z pięćdziesiąt H P.
Bijemy, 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 help, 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 help.
Ta, ta, ta. Już idę.
Ale się dałem, pięćdziesiąt white, dojedź go, dojedź go, please, dojedźmy, dojedźmy go, dojedźmy, dojedźmy.
Prawie na dachu jest. Dead. Potem.
Jest na mnie, jest na mnie, help.
Dead.
Nice, zajebiście. Jak on tak szybko tutaj był? On wylądował tam chyba. Tu na mnie i buduje H G. Aaaa!
A bo ty, jak ty padłeś?
No, pop.
Pierdolisz, no nie gadaj.
Idź full do lewej. Wyklaczujesz to, Kuba.
No i ja pier...
Do góry wyjdź.
No, po co strzelasz, Menelu? Nie, szmaty.
Popnij sok, popnij sok. A to...
Skąd on mnie teraz widział?
No i to jest ten sam hit. Ja, i stary, ja się tak przestraszyłem. To jakiś żart chyba. Jakim cudem chłop nie wiem, czegoś z z tej strony? Jeszcze ziomek był przed nim, że... Nie, co ma być. Dobrze było.
Nie, dobrze, tragedia, openów nie przeszliśmy.
Widzimy się.
To dwieście trzeba było zrobić tutaj.
No to ciężkie, no. Najcięższy etap nas pokonał.
No ta, na najcięższy, nie, no nie, nie ma wstydu, trzeba grancy stary zrobić.
Nie ma wstydu. Hit, ja, i stary, ja się tak przestraszyłem.